Cześć, witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku z Warframe'a, z tej strony WaTu. Zaczynamy kolejny odcinek, reliktowy oczywiście, bo jest baro, więc trzeba robić relikty. Może pójdziemy sobie na sabotaż, na lit, bo zobaczę jeszcze, co jest na zwykłej, ale pewnie też nic ciekawego na lit. No jest to wydobycie, no ale to jest trochę nieszczęsne. A może tak ratunek na meso? Tylko czy mam coś do Vaubana? Do Vaubana nie mam nic, a do Limbo? A do Limbo coś tutaj już mamy. I nawet mogę to ulepszyć, żeby powłokę dropnąć, bo jej nie mam. Ulepsz do maksa. 100 łesek na to poświęcimy, żeby tego Limbo wreszcie zdobyć. Póki mam jeszcze jakieś części na niego. Czy tam relikty. Chyba mam główny schemat jedynie na Limbo. Ale to zawsze to do przodu trochę pójdziemy ze zdobywaniem tych części do Limbo i tych wszystkich frame'ów. Bo z prime'ów mi jeszcze trochę brakuje, ze zwykłych nie zostało mi już nic do zdobycia. Nie wiem, czy o tym wspominałem, bo tam, znaczy no, jeszcze nie jest wyekspiona Hildryn oczywiście. No i teraz jeszcze tą Wispkę Prime by fajnie było zdobyć, no ale kurczę, to nie jest taka prosta sprawa. Musiałby ktoś mieć relikt.
Our intel suggests that our person of interest is in the vicinity.
Nawet nie wiem, tu jaki by miał to być.
Search for the hostage and bring them home.
Więc po prostu zajmijmy się tym, żeby to zrobić tutaj.
The hunt is on, Tenno. The synthesis scanner is detecting a potential target.
O, i łowy się rozpoczęły. Fajnie.
Use it. Search for traces of the target.
Mam nadzieję, że uda się ziomkowi znaleźć.
Fishers, you need them to open a relic, but are you confident you can withstand their fury?
Zawsze to tam trochę punkcików wpadnie. Chociaż chyba raczej niedużo, zważywszy na poziom misji. Dwa ogniwa, jej.
You're near a fisher. Keep moving. None of the scanners have detected you.
Ale fajnie szybko dropią te reaktanty tutaj.
They're dropping reactant.
Nie wiem, czy oni grają jakimiś specjalnymi postaciami?
Use it to crack open a relic.
Volt Ksaku Lavos.
You are going to need more reactant if you want to open that relic.
Dwa razy Ksaku. To jest już siła. Tylko że nie mogę żadnej broni ukraść. Nie, jakoś nie chce mi ukraść żadnej broni.
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
I to jest ostatni. Siła i zasięg umiejętności są podwojone.
There's no telling what the captors are doing to our rescue target.
No i elegancko.
You need to find the holding cell immediately.
Dobra, teraz już tylko w sumie uratować zostało. O kurde, jak to pięknie wygląda, jak się ma tak dużo broni.
That's it. You opened the relic. Finish your mission and we'll take a look inside.
Jeszcze mogę ukraść? Nie mogę.
You are approaching the holding area.
Niestety to już jest max. No i tak jak mówię, dalej się nie dowiedziałem, czy są kamyki, które dają...
Careful. If the wardens detect you, they will surely initiate the execution sequence.
Które dają co?
Use caution. I am picking up traces of prosecutor shield auras in your vicinity.
Oczywiście, które dają zasięg umiejętności, żeby jeszcze trochę go pozwiększać.
I thought I was gonna die in there.
Ten build dobrze działa, fajnie, fajnie, tak z energią i ze wszystkim. Oj, tylko mi się kończy.
Prisoner located. We need to get them back to command in one piece.
Skończył rozległy nie czas, znaczy te bronie mi nie znikły, zanim dojdziemy do końca.
Find your way to the exits and don't leave the subject behind.
<gasps> Kurde, zabiję ten cel, zabiję, zabiję, zabiję go przez przypadek.
Good work. You have proven the prosecutors are not invincible.
To był na pewno cel syntezy.
Tenno, do not damage it further.
Use the synthesis device.
Nie wiem, czy go już zabiłem, czy ktoś go dobił. Czy on tu jeszcze jest? A dobra, widzę, że go nikt nie skanuje, to mniejsza od... Już mniejsza z bronią, bo jesteśmy praktycznie na końcówce. A nie wiem, co tam gościu pisze. W sumie nieważne. Mesę mam, to 25. Więc no braton, <laughs> niestety wszystkie itemki dropy brązowe. Niestety nie dropło to, czego chciałem. Ale no cóż, lecimy dalej z tymi reliktami. No nie chcę mi się nawet tego czytać, szczerze powiedziawszy, dość dużo tego piszą.
The captive has been secured. You've done your part, Tenno.
A nie znam się aż tak dobrze na angielskim, żeby sobie tak przeczytać wszystko, jeszcze szczególnie jakimś językiem takim slangowym, tak jak ostatnio Mario, kolega.
They'll take it from here.
Nie wiem, czy go nagrywałem. O, chyba jednak został zabity.
You've wasted this specimen.
Pisał kos. I zastanawiam się, co to znaczy. Mówi mi dopiero, że to jest skrót od because. I nie miałem o tym zielonego pojęcia. Okej, widzę, że możemy w sekwencji Perin tam się trochę podbić. Więc spróbujmy się podbić od razu. Gdzie jesteś sekwencja Perin? Tutaj.
We must raise more capital to pursue our...
Zwiększ rangę, reaktor roki masz trzeba poświęcić.
Are you betting against us, Tenno?
No to grubo.
Congratulations, Tenno, on your promotion.
No ale nic, rozpoczynamy kolejną. Kolejne, to już są chyba ostatnie, jeśli nie mylę. Te dwie Nowoloka i sekwencja Perin, resztę już powinny mieć wszystkie i wszystkie bronie, chyba że z czegoś zapomniałem, ale to najwyżej będę dokupywał części. I co dalej? Znowu ratunek? W sumie poszło dość szybko, a na mesę coś tam miałem. Do Limbo? No, chyba do Limbo. Tutaj co mamy? A, tutaj jest schemat, to nie bardzo. To znowu tą powłokę, no i ulepszajmy to, żeby jak największą mieć szansę na zdobycie tej powłoki. Bo chyba... A nie pamiętam, nie patrzyłem chyba na to, ile kosztuje Limbo powłoka. Czy to właśnie kosztowało 20? Ale już nie pamiętam, co ja sprawdzałem, a co nie. Bo dla was to oczywiście w ogóle jest już inne dni, jak ja to sprawdzałem, a dla mnie to dalej ten sam dzień i dalej jest jeszcze przed 10. Bo mniej więcej tak do 10, 11 mam czas na nagranie tych odcinków.
There is a prisoner here that is vital to our operations. Search for the holding location.
No i z tego, co tak kojarzę, to ten odcinek wychodzi już w niedzielę bodajże nawet.
There are fissures in the area. Use these to crack open a relic.
Więc już jestem w Holandii zadomowiony.
A fissure. Defend yourself and use reactive to open relics.
Mam taką nadzieję. Z tego, co słyszałem, to patologia się stamtąd wyprowadziła.
Use that reactive to open a relic.
Bo wiadomo, jak to jest za granicą, jak jeszcze jest taki domek, gdzie mieszka 10 osób, to różnie to bywa.
Don't forget the reactive. You really want to open that relic.
No, ale właśnie ponoć patologia się wyprowadziła, więc będzie tam, myślę, luźniej.
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
I szczególnie, że się wyprowadziło 6 osób.
We can't leave without rescuing the prisoner.
Ciekawe, czy od razu znajdą 6 osób na ich miejsce, czy będziemy mieć połowę domku na przykład, że tak powiem, dla siebie.
Keep searching.
To by było wygodne i mam właśnie nadzieję, że nie będzie takich typowych, kurwa, sebiksów, co wpierdol, wpierdol, bo to trochę dramat. Ja nie jestem raczej takim typem osoby, która by się jakoś nie wiadomo jak biła.
You are approaching the holding area. Be careful. If the wardens detect you, they should initiate the execution sequence.
Ani że dobrze się biła, ani że chętnie się biła.
Tam parę razy w życiu tylko musiałem się bić, więc to takie nie mój żywioł, o, może tak to określę.
You are surrounded by Grieving Marines. This is the jail. Our hostage is in one of these cells.
Łagodnie.
The hostage is almost out of time.
Dobra, widzę, że oni już ratowali, a mi jeszcze brakuje jednej tej.
Hurry. Thank the stars, not a minute too soon.
Dobra, już zrobione, więc teraz możemy sobie lecieć. Do wyjścia.
Prisoner located.
Trochę daleko, szczerze powiedziawszy, to wyjście.
We need to get them back to command in one piece.
Nawet nie wiem, czy dobrze jest biegać tutaj Ksaku, czy nie lepiej by było tytanią biegać.
Find your way to the entrance, and don't leave the subject behind.
Ale to tam już mało ważne. To teraz, szczerze powiedziawszy, to gdzie to mam iść?
The relic has been cracked open.
Tędy?
Finish your mission to find out what's inside.
Tak dziwnie to było oznaczone na mapie. Ale tak, tędy.
I need a weapon.
Mhm. Nie, nie potrzebujesz broni, ziomek, bo z bronią to ty jeszcze bardziej kozakujesz i szybciej umierasz. Dobra, czwóreczkę, żeby jak coś to się szybciej porusza. Nie jestem pewien, czy to jest prawda, że się szybciej wtedy porusza, ale jeśli tak, to dobrze by było ją mieć załączoną. Już jakiś ziomek dobiegł. Nie lubię być na końcu, a będę na szarym końcu. Mhm. 100 metrów jeszcze. Tak, jestem na szarym końcu. Aż mi głupio. Zdążyłem to zebrać? Chyba zdążyłem. I znowu mesa powłoka. Wiecie co? Dobra, chociaż jedno za 45, chociaż tyle dobrego. No ale nie można powiedzieć, że to jakoś dobre. To po prostu jest, bo jest. Dobra, zrobię cięcie, widzimy się na kolejnej misji, tej samej. Chyba ziomkowie byli gdzieś na orbit, znaczy na... No, na przekaźniku, że my tutaj też się znaleźliśmy, ale w sumie to nawet dobrze. Od razu zrobię to, co powinienem tutaj zrobić. Chociaż nie będę chyba jeszcze wymieniał tych całych części. Tylko po prostu sobie popatrzę, co tu jest do kupienia. Jest do kupienia za esencję stali szyfrator, ale to tam szczerze jest mi niepotrzebne za bardzo. Bardziej bym wolał jakieś formy Umbra na przykład. A u Celfona, czy ja w ogóle mam coś do zrobienia?
You will make an show me your dedicated
Szczerze powiedziawszy nie wiem. Zakończyłem proces syntezy. No tak, mogłem to zrobić już dawno.
You find thrill in the hunt. Come back later for a new target.
Stwierdzam, że polowanie coś tam, wróć później po nowy cel. Mógłbyś dać od razu. 7000 do jego rangi. Fajnie. Ale u niego kupywanie już rzeczy to dla mnie jest takie tylko rzecz dodatkowa raczej.
This is how I can help you help the sanctuary.
Większość od niego rzeczy mam. Jeszcze tutaj konwersję życia ponoć się opłaca wziąć. Bo Driven do robotyki. To jest na pewno fajne. Wesoła Zephyr. Jeszcze mam Wyrmus. Pokieruj Wyrmem w jego szaleńczej dwuwymiarowej bitwie przeciwko Korpus. No weźmy sobie, kupmy. A czemu by nie?
May this aid you in the synthesis of many creatures.
I wróćmy sobie na statek pograć. Zobaczymy, co to za gierka. Jak się będzie grało, bo ta wesoła Zephyr, no to jest Flappy Bird. I to taki toporny. A ten Wyrmus, czy jak to się tam ta gra nazywa? O, lecimy jeszcze nim. Dobra, i mamy niby coś z nim sterować. Ktoś mówił mi, co to jest za gra, ale ja już nie pamiętam oczywiście.
O, mogę strzelać. Pewnie muszę unikać też pocisków. A, takie coś. Taki... Nie wiem, to było jakoś space, coś tam się to nazywało? Daleko... A! Almoda nie zdobyłem. Nie wiem, ile mam życia, bo teraz zostało mi już ostatnie. Jeszcze z tyłu do mnie strzelają. Dobra, najlepiej to będzie chyba ciągle włączone klikać. Okej, jeden zabity. Ty, ale to jest kurde ciężkie, no szczerze powiedziawszy. Jak na to, że to z tego jeszcze nic ma nie być, no to faktycznie jest to dość ciężkawe. Mogę uderzyć w ziemię, mogę uderzyć w sufit, okej. Dobra, tu będzie latający jeden. I zaraz będzie ten właśnie z ziemi. Kurde, i mnie dobił. Dobra, spróbowałbym to zdobyć. A, zmienia mi to broń. O. To zastanawiam się, czy zmienia, czy ulepsza. Tak jeszcze szczerze powiedziawszy. O, pięknie. Zmienia. Niestety zmienia. O, będziemy mieć nową broń. Niestety nie będziemy mieć. Dobra, jeszcze raz. Vermuisu. Już nie wiem, jak to nawet przeczytać, trzeba powiedziawszy. Dobra, ale z niego jest fajna broń, później z następnego wiemy, że jest kijowa broń. Dobra, szybko zabić tego tutaj drona, żeby zdobyć tą dobrą broń. Tylko nie dać się mu zabić. To by było fajnie. Chyba że on... Aha, nie, on różne bronie dropi. Dobra, no to trochę lipa. Myślałem, że to w miarę zustandaryzowane. Ale widzę, że jednak nie. Dobra, ale najważniejsze, że walimy trochę lepszą bronią. A, tu jeszcze jakaś kamerka. Czy tam działko. Oj, prawie mnie nie trafił. Dobra, i mamy dwie kolejne bronie. Jedna jest chyba niebieska. Czy złota? Jakie to są bronie? To są te rakietki. Kurde. Jakimś głupim jednym pociskiem. A, to też były rakietki. Kurde, ale pocisków! Dobra, gówno. Nie gram w to. Nic z tego nie ma, więc mam to w sumie gdzieś. O, no to cóż, kolejny jakiś relikt trzeba będzie otworzyć. I co? Znowu ratunek? Znowu ratunek i limbo. Liczmy, że jeszcze wypadnie. Mam jeszcze dwie próby. Ulepszone na maksa, wyposaż na misję. Jak nie wypadnie, to trudno, najwyżej się go kupi. Platyny mam na tyle, żeby go kupić. I w ogóle trzeba będzie nagrać jakiś może krótki filmik, nagramy z dziewczyną, jak wybieramy w końcu tą pracę konkursową. Ale zaraz tylko dokończę ten odcinek i pojedziemy się przejechać do sklepu. Po jakieś śniadanko, głównie dla niej, bo ja już te ciastka zjadłem, to już mam dość śniadanka.
You need them to open a relic, but are you confident you can withstand the
<laughs> Popatrzyła na mnie krzywo. Drodzy widzowie, ratujcie!
Keep moving. None of the scanners have detected you.
Gdybym miał kamerkę, mrugnąłbym 3 razy.
Jest 4 osoby są? Są. A jakie mają? A, nietknięte, nietknięte, nietknięte. No to lipa.
You found a fissure.
Ale trudno się mówi.
Look out for reactant.
Teraz tylko te reaktanty jeszcze pozdobywać. To jeszcze trochę, bo widzę, że oni też za bardzo nie mają.
We can't leave without rescuing the prisoner. Keep searching. The enemies are dropping reactant.
Jeden tylko, a tu już leży już drugi.
Don't forget the reactant.
Pięknie.
You need more to open that relic.
Czy z nami jest jeszcze jeden Ksaku? Nie. Tak mi się wydawało trochę, że widziałem skilla Ksaku. Dobra, ukradnij.
Stay focused.
Bronię.
There's a heavy unit approaching.
Może jeszcze raz się uda ukraść? Chyba się udało jeszcze ukraść. O ile... A nie, nie było nikogo już do ukradnięcia broni. No tak, to ma sens. Jak nie ma przeciwników, to im nie ukradnę broni. O, już pięknie 9. To już tu pewnie tych wystarczy dobić. Nie, ktoś tam dobił trochę dalej. Ale mamy. I broń boczna tam ma zwiększoną amunicję.
The relic has been cracked open.
Nic ciekawego.
Finish your mission to find out what's inside.
Na razie sobie polećmy po prostu po tego jeńca. Dobrze, tak popatrzyłem, czy na pewno to jest, nazywają tutaj to jeńcem. Bo nie wiem, byłem w 100% tak pewien. A ty, Wax, przestań! Bo to ostatnio się rozszczekał, rozwył. Jak go zostawiamy samego w domu, jak idziemy do sklepu czy coś, to zaczyna wyć.
You are approaching the holding area. Careful. If the wardens detect you, they will surely initiate the execution sequence.
No ale może to i dobrze. W końcu psy powinny dawać jakiś głos. A nie siedzieć cicho tak, wcześniej Wax siedział.
Use caution. I am picking up traces of prosecutor shield auras in your vicinity.
A, wiem co miałem zrobić. A ostatnio, bo w poprzednim odcinku nie miałem pojęcia, co chciałem zrobić, a chciałem oczywiście zbudować szyfratory.
You are running out of time.
Thank you, Tenno.
I mam nadzieję, że teraz będę o tym pamiętał i uda się je zbudować, no bo już ich jest na tyle mało, że
Subject found. You need to bring the captive to safety. Protect them at all costs.
w którymś momencie może być to problem. A, i tego glifa bym użył. Może od razu. Okej.
I can fight too. Give me a weapon.
Zawsze to tysiaczek. Lepszy 1000 niż nic. Szczególnie, że na przykład za tydzień mogą być już boje wilka do kupienia z Gwiezdnego Szlaku. Wątpię, że cokolwiek innego było ciekawego do kupienia, no bo tam w sumie nie ma nic ciekawego. Jedynie mógłbym kupić
Good work. You have proven the prosecutors are not invincible.
jeszcze jedynie co ciekawe to ekstrakty Niatan. Czy Nitan? No zwał jak zwał. Ale no też nie brakuje mi ich jakoś bardzo, więc nie czuję potrzeby takiej, żeby kupować te ekstrakty. Ale pewnie będę też kupował na zapas.
Stay focused.
Nie wiem, szczerze powiedziawszy, te gwiezdne szlaki się zaczynają i kończą i w sumie fajnie, że są.
There's a heavy unit approaching.
Nie dość, że jest sposób na zdobycie tego, no to jeszcze jest jakiś cel nieraz do robienia. Nieraz tak się nie wie za bardzo co robić, za co się wziąć, czy to w pierwszej kolejności, czy w ogóle. A ten gwiezdny szlak trochę jakiegoś tam małego sensu nadaje, czy tam uporządkowania.
Doradza, że a to weź zrób to, albo a to weź tu, to, to. Dobra, podnieśmy kotka, jak już jest przy mnie. Dziwnie ma pokolorowanego tego frame'a. Co to w ogóle jest? Dark coś tam. Rhino? No nie powiedziałbym. Jeszcze czekamy. Jeszcze czekamy, wybaczcie widzowie. Tak mówię, jestem trochę niewyspany, poszedłem spać koło 10 rano. Koło 11, 12 w nocy, coś takiego. To jest warte 45, więc jedynie na czym mi zależy. Reszta mniejsza. I to i tak, tak zależy mi, bo mi zależy, a tak w praktyce to mam to gdzieś. Bo jedynie mi zależy na dukatach, których za to dostaniemy 45.
The captive has been secured. You've done your part, Tenno. We'll take it from here.
Więc i tak niedużo. No i nabijamy te wszystkie punkty. Jeszcze w sekwencji Perin, ho, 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 jeszcze w nowej loce, ho, ho, ho. Więc jeszcze nam to zajmie sporo czasu. Dobra, zrobię cięcie, zaraz do was wrócę. No i może byśmy od razu sprawdzili te, tak jak mówiłem, te szyfratory, no właśnie. Piszmy tutaj. Szyfrator mam razy 100. No i są nanozarodniki i ferryt. No trochę mamy ferrytu i trochę tych nanozarodników, ale nie są to jakieś duże ilości, no nie da się ukryć. Wychodzą mniej więcej tak samo, z tego co pamiętam, więc te 10 też mogę od razu zbudować. A nie wiem, czy nie najtaniej wychodzą te pojedyncze, szczerze powiedziawszy. Ale no to już tam nie będę budował pojedynczych, buduję już setkę i dziesiątkę i myślę, że zaraz do was wrócę.
Operator? Completed a blueprint.
I ukończyły się stówka. Od razu ją odbiorę, puszczę kolejną i tą dziesiątkę odbiorę, ale już kolejnej dziesiątki nie będę puszczał. Tak, żeby były na zapas. I lecimy zrobić kolejny relikt. Jeszcze ostatnia próba mi została na ratunku, na Limbo. Limbo. Tutaj jest powłoka. Ulepszmy to znowu na maksa. Czemu mi nie może dropnąć coś fajnego, co? No nie wiem, 10% jest chyba na to, więc w sumie nic dziwnego, że nie może mi to dropnąć. To przydałoby się mieć 10, w 10 jest dopiero tak, powiedzmy, że blisko 100% szans na dropnięcie, chociaż jak jest 10%, to jest 10% i nie ma, że 100%. No tak, w rachunku prawdopodobieństwa to 15. Ale cóż, lećmy. Pewnie nie dropnie, już nie zakładam, że dropnie nawet. Ale może komuś innemu coś ciekawego dropnie, może część do Wispki.
They're dropping reactant.
Może ktoś akurat coś robi.
Use it to crack open the relic.
Wispkę jakoś. O, ktoś użył wsparcia powietrznego i nawet coś znalazło to wsparcie. No oczywiście, że to będzie kuria, bo tak wysoko to nie będzie nic innego.
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
Ale kto wie, może jej nie będę miał.
Find the captive as soon as you can. We don't have much time.
Miałem problem, żeby tu wyskoczyć. Nie, no oczywiście mam. Możemy lecieć i zabijać przeciwników, bo już oni mają po 5, a ja nie.
It'll be a perfect specimen. Trap it so you can synthesize it for me.
O, jeszcze tam znaleźć cel. Możemy się tak zbliżyć troszeczkę do niego, żeby dostać też punkciki ewentualne.
Keep fighting. Look for more reactant.
Zeskanowali już? Chyba tak. 3900. Spoko, będzie na jakąś kolejną beznadziejną grę, jak to wprowadzą. Bezsensowną. Czemu tutaj nie mogę go zabić? Albo to pewnie nasz przyzwany albo coś. Albo przejęty wróg. Dobra, łezki, łezki, łezki. No i tutaj już jest wystarczająco. Zwiększono obrażenia broni białej.
The vault has been cracked open.
Nic ciekawego. Trochę broni ukraść.
Finish your mission to find out what's inside.
Rozległy nie czas. Aha, trzeba nacisnąć przycisk.
Marines inbound.
I teraz gdzieś tu. Te korytarze Junior zawsze są jakieś popierdzielone. Daleko, ja myślałem, że to już będzie blisko, a to jeszcze daleko. No taka całkiem dość daleka ta misja. Ale teraz trzeba trzymać tylko kciuki, żeby mi dropło to, co chciałbym, żeby dropło. Ile tam 500 metrów jeszcze pokazuje. Dobra, użyję teraz ja wsparcia.
Prepare for incoming support.
Kto wie, może coś wskaże. Tu nie mogę wpaść, no nie. No nie mogę. O, i nawet coś poznajdowało. Ale jak tam dotrzeć? To może być zarówno dobrze na początku, albo na końcu misji.
You are approaching the holding area.
Możliwość dotarcia tam.
Careful.
Otworzysz?
If the wardens detect you, they will surely initiate the execution sequence.
Otworzysz. To jest tytanium. Mogło być różnie.
Use caution. I am picking up traces of Prosecutor Shield Oryx in your vicinity.
Tutaj sobie wejdźmy. Y mamy 163, więc spokojnie. Pójdę do tych drugich drzwiczek, bo ostatnio miałem do nich szczęście.
Here are the holding cells.
No, dokładnie.
Search each one for the hostage.
Nie wiem czemu, ale akurat się udało. Czy jestem tutaj w stanie to zeskanować?
I thought I was gonna die.
Nie. Tutaj nie ma szans nigdzie tego zeskanować, chyba że gdzieś tędy tutaj przejść.
Prisoner located. We need to get them back to command in one piece. Find your way to the exits, and don't leave the subject behind.
O, tutaj już się prędzej zbliżamy do tych rzeczy. I jak to tam niby? Tutaj wyskoczyć trzeba? Nie.
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
A, dobra.
Prosecutor eliminated. Watch out for more.
To na pewno kurie i to już tak, które mam zeskanowane.
Got it. They won't just let us walk out of here.
Więc mogę sobie je odpuścić. Lećmy do ewakuacji. I trzymajcie, drodzy widzowie, kciuki. Niech dropnie to, co chce.
Pierwszy, wii. Tam ci pewnie się zajęli skanowaniem. Oj, nie spadnij. No ludzie, ludzie, co wy robicie tam? Zaś nie róbcie sobie jaj, no zakładnik jest ważniejszy niż to, żebyście znaleźli kurię dwie w kijowym miejscu. No jest dwóch. Dopiero dwóch. Dobra, no to cóż, a nie, no nie będę robił cięcia, no bo przecież zaraz wybór reliktu, a to ten zrobił cięcie. Jest limbo powłoka, wreszcie udało się. Dziękuję drodzy widzowie, że trzymaliście kciuki. No to teraz już zrobię faktycznie cięcie. To teraz do limbu nam brakuje neurooptyki i systemów. O ile się nie mylę, więc zobaczmy teraz limbo. Mamy jeszcze dość sporo reliktów. Pojedźmy... A, od już nie, ale Meso, Neo.
I thought you'd want to know.
Schemat mam. Schemat mam. Tutaj mamy co do... Jest neurooptyka i to nawet na takim fajnym poziomie. Więc mamy 5 reliktów do neurooptyki, a do systemów nie mamy. Tu są systemy jakieś. Ale to musimy mieć albo neo, albo akcji. Innej opcji już nie ma. Dobra, więc zobaczmy. Neo albo akcji, a najlepiej akcji. Obrona tylko i wyłącznie. A na ścieżce. Przejęcie, przetrwanie. I to w sumie tyle. Nie wiem, to nie chce mi się robić niczego z tego. Wolę poczekać, aż będzie coś chyba lepszego. A w ogóle, czy cokolwiek jest fajnego do zrobienia? No ten ratunek jedynie dalej. A do Vaubana nie mam nic. A już pewnie sprawdzałem to setki razy, więc już sobie odpuszczę. Możemy trochę tam podrobić na przykład korę. A niech będzie. I tam, że jest forma. Może inni ludzie nie będą. No na pewno ktoś będzie miał, że nie dropną 4 razy forma. Bo wtedy by była lipa, chociaż widziałem i takie screeny, że dropiły po 4 razy forma. To wtedy już wybrać coś innego to raczej ciężko. W ogóle jest 10:21 już jak to nagrywam. Więc muszę się z tym sprężać, żeby jeszcze pojechać do sklepu, wyrobić się przed rodziną, która ma przyjechać. Ale no to nie powinno być problemu, bo oni będą najwcześniej koło 11, no bardziej koło 12 nawet. Więc cóż, możemy nagrywać na spokojnie, tylko no, będę musiał jechać z dziewczyną do sklepu, bo już jest wielce niezadowolona, że nie jadę z nią do sklepu.
There is a prisoner here that is vital to our operations. Search for the holding location. There are void fissures in the area.
A dopiero co oczy otworzyła.
Use these to crack open a relic.
Gdzieś łezka dropła.
You found a fissure.
Pięknie.
Look out for reactant.
Szkoda, że nie złoty młot. Czy tam jeszcze jedna była łezka?
Use that reactant to open a relic.
Była.
Keep fighting.
Więc też zgarnijmy.
Look for more reactant.
Do 10 dość szybko, a resztę misji robić. Chociaż zresztą nie wiem, czy to jest też taki bardzo sens, czy nie dropłyby gdzieś po drodze.
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
Tylko utrzymajmy więcej broni, żeby ich zabijać tu wszystkich po drodze.
Find the captive as soon as you can. We don't have much time.
Nie używam wsparcia powietrznego, bo to tylko dłużej misja zajmie wtedy, jak użyję. Tutaj możemy zabić przeciwników. O, ci się przemieniają elegancko. I mamy już o 8, to ich na spokojnie dropną po drodze. Tutaj nawet na dole jakaś jedna dropła. Tam dalej byłaby druga, ale nie będę biegał tak daleko po jedną łezkę.
Watch yourself. Grineer are on the way.
Tak jak mówiłem, dropnie po drodze. Elegancko otworzone.
That's it. You opened the relic.
54 łezki zarobione.
Finish your mission and we'll take a look inside.
I coś przychodzi. O dziwo. Ciekawe co. Pewnie jakiś stalker. I to na pewno nie do mnie. Ale nic tam goście nie zaznaczają. Zresztą ja tam od stalkera chyba mam wszystko. Chyba że statek jeszcze, no tak. Statka mógłbym dropić. Ale też warty jest 150, a dropienie jego jest upierdliwe strasznie, więc jakoś nie czuję presji. Albo Eximusy przyszły? Nie, to był chyba... Nie, to musiał być Eximus, bo tutaj nie ma plagi, no właśnie. A tutaj wyjątkowo plaga.
You are approaching the holding area. Careful. If the wardens detect you, they will surely initiate the execution sequence.
A, już weszliśmy. Dobra, myślałem, że jeszcze nie wchodzimy, a tu już chroniony obszar. Więc spoko. Nawet nie musiałem Y klikać. Idę do drugich drzwi. Zobaczmy, czy miał znowu szczęście.
I knew you would come.
Nie tym razem.
Thank you.
Subject found.
I można lecieć do ewakuacji.
You need to bring the captive to safety.
500 metrów co prawda, więc dość daleko.
Protect them at all costs.
Tym razem ewakuacja. Ale nie aż tak daleko, żeby nie dobiec. Na spokojnie sobie dobiegniemy.
Got a weapon for me? I've got some scores to settle.
I no nic więcej nie ma tutaj do dodania. Po prostu sobie pobiegnijmy do ewakuacji i będziemy widzieć, jak będzie do wybrania jaka część Prime. Oby to był właśnie... A nie, ja tam nic ciekawego chyba nie wybierałem.
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
No nic ciekawego. Nawet nieulepszone miałem. Na dole chyba jest przejście. Dokładnie tak, tylko żeby nie wyskakiwać poza ścianę. I już jesteśmy zaraz przy 100 metrów, to już tyle co nic. Ale no nie da się ukryć, że trochę mogłoby to być bliżej. Upierdliwe, że to jest, że tak daleko. Jeszcze nie tutaj. I elegancko. Jesteśmy na końcu. Pierwsi jeszcze na dodatek. Forma ode mnie. 15, 15, 45. No i zawsze to 45 do przodu, ale już kurczę nie liczę na to, że coś więcej zdobędę. Jeszcze może gdzieś w międzyczasie, a to muszę jeszcze dzisiaj zrobić szybko. Do której jest w ogóle baru dzisiaj, bo przecież dzisiaj baru już się zbiera, no nie? To jest niedziela, jak to nagrywam.
Mission complete. A captive has been liberated.
Kurde, a wy to oglądacie albo w sobotę następną?
We will be rewarded for this, Tenno.
Coś koło tego. Więc dość tak konkretnie na zapas jest. A i nie mogę Nie mogę zalogować się na Warframe Markecie. Znaczy na Warframe na komputerze, ten Compassion, czy jak ktoś tam zwie. Bo jestem zalogowany w grze. Nie można być zalogowany w dwóch miejscach naraz. To zobaczmy po prostu na mapie gwiezdnej powinno to być napisane, ile on jeszcze będzie na alarmach. Za 4 godziny odchodzi, no więc czasu już mam niedużo, żeby tam pokupywać jeszcze rzeczy, a chciałem tych trochę tam rzeczy jeszcze wykupić. Więc chyba jeszcze na jeden ratunek pójdę. Zobaczmy w ogóle jak z długością odcinka. O, już 28 minuta, no to już nie. Dziękuję wam widzowie w takim razie za oglądanie. No i cóż, pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał. Życzę wam miłego dnia, miłego weekendu, bo na pewno to jakoś wchodzi w weekend. Chociaż w sumie nie na pewno, bo jak na myśl nagrywać z Digletem jeszcze Valheima, no to się trochę rozrzedzą te odcinki. Ale no i tak wam życzę miłego dnia. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Cześć!